Czy wyszukiwarka może, no wiesz, stać się takim rozmówcą, który pamięta, o czym gadaliśmy wcześniej? Wygląda na to, że Google mm, mocno nad tym myśli. Pracują nad czymś, co nazywają wyszukiwaniem z czatem stanowym. Dzisiaj właśnie temu się przyjrzymy bliżej.
W takim razie rozpakujmy to.
Co to właściwie znaczy ten stan w wyszukiwaniu takim konwersacyjnym?
No właśnie, to jest sedno sprawy. Chodzi o to, że system potrafi utrzymać i, co ważne, dynamicznie aktualizować kontekst całej rozmowy z użytkownikiem. Nie patrzy tylko na jedno pytanie. On jakby pamięta, co było wcześniej. I to się nazywa właśnie stanem użytkownika.
Aha, rozumiem. Czyli to już nie jest seria takich niezależnych pytań, tylko ciągła rozmowa. A co wchodzi w skład tego stanu? Bo to brzmi, jakby to musiała być, no, ogromna ilość danych.
Rzeczywiście, zakres jest bardzo szeroki. To jest historia zapytań z bieżącej sesji, ale też z poprzednich.
Poprzednie zapytania, jasne, ale też interakcje z wynikami.
Czyli co kliknęliśmy, ile czasu spędziliśmy na stronie?
Dokładnie. Ale też dane takie jak lokalizacja, pora dnia, no i potencjalnie nawet y, informacje z innych aplikacji, na przykład z kalendarza, jeśli damy dostęp.
I to wszystko często jest przedstawiane jako takie złożone wektory, liczbowe, osadzenia, embeddings. One kodują znaczenie tych informacji, tak żeby sztuczna inteligencja mogła to zrozumieć i na przykład porównać trafność odpowiedzi ze źródłem.
Wow. A jak w praktyce wykorzystuje ten cały zgromadzony stan użytkownika?
Głównie przez duże modele językowe, L L M-y. One analizują to, o co pytasz teraz, ale w świetle całego tego dostępnego stanu. I dzięki temu generują odpowiedzi w języku naturalnym, które mają być znacznie lepiej dopasowane do tego, czego naprawdę potrzebujesz w danym momencie. Ale co więcej, system może też działać proaktywnie. Na podstawie tego stanu i zapytania może sam generować coś, co nazywają zapytaniami syntetycznymi. Czyli jakby przewiduje, czego możesz potrzebować za chwilę. Sugeruje kolejne kroki albo podaje powiązane informacje, zanim jeszcze zapytasz.
Czyli antycypuje.
Tak. A jeśli twoje pytanie jest niejasne, L L M może też mm, zainicjować dialog, zadać dodatkowe pytania, żeby doprecyzować, o co ci chodzi.
Czyli system nie tylko odpowiada, ale i myśli do przodu. Czy to znaczy, że za to wszystko odpowiada jeden taki wielki, gigantyczny model językowy?
Niekoniecznie. Ten mechanizm, który opisują, przewiduje system klasyfikacji zapytań. On pozwala dobrać odpowiednie narzędzie do zadania. Czyli mogą być używane różne, bardziej wyspecjalizowane modele L L M. Jeden może być lepszy, powiedzmy, w zadaniach kreatywnych, jak napisanie wiersza. Inny będzie specjalistą od tworzenia zwięzłych podsumowań na podstawie wyników wyszukiwania. A jeszcze inny może sugerować kolejne kroki, jeśli wykonujesz jakieś bardziej złożone zadanie.
To brzmi jak bardziej no, wyspecjalizowany i pewnie efektywniejszy system. Ale tu pojawia się kluczowe pytanie, myślę, dla całej naszej branży. Jak te odpowiedzi generowane przez A I łączą się ze źródłami, ze stronami internetowymi? Czy to jest koniec klikania w linki?
To jest fundamentalna kwestia rzeczywiście.
Dokumentacja sugeruje, że te generowane odpowiedzi w języku naturalnym powinny zawierać odniesienia, a nawet bezpośrednie linki do dokumentów źródłowych, tych S R D-ów, które są podstawą danej informacji.
Czyli podają źródła.
Tak. Co więcej, system jest w stanie ocenić i oznaczyć poziom pewności, no confidence, dla fragmentów odpowiedzi. Porównuje je z treścią źródłową, na przykład właśnie przez analizę tych osadzeń. I interfejs użytkownika może to wizualnie pokazywać, te źródła. Okej, czyli źródła nadal są ważne, a nawet weryfikowane. To przejdźmy teraz do sedna dla praktyków S E O. Co to wszystko oznacza dla naszej pracy? Przede wszystkim waga przesuwa się z optymalizacji pod pojedyncze słowa kluczowe na zrozumienie i zaspokojenie potrzeb użytkownika w ramach całej jego, można powiedzieć, podróży informacyjnej. Kontekst staje się królem.
Czyli S E O musi się skupić na tworzeniu treści, która jest wartościowa dla człowieka, jasne, ale też jakby łatwostrawna i zrozumiała dla tych modeli językowych.
Dokładnie tak. Nacisk na dobrze ustrukturyzowane, merytoryczne treści. Takie, które odpowiadają na konkretne pytania pojawiające się na różnych etapach poszukiwań.
A co z tą optymalizacją pod stan użytkownika?
No właśnie. To oznacza jeszcze głębszą personalizację. I tutaj te czynniki E E A T, doświadczenie, ekspertyza, autorytet, wiarygodność, one nabierają zupełnie nowego wymiaru. Stają się jakby paliwem dla A I, żeby ocenić, kto najlepiej odpowie na pytanie w tym konkretnym, specyficznym kontekście użytkownika.
Nasze treści muszą odpowiadać na całe serie powiązanych pytań. Muszą budować spójny kontekst, który pasuje do takiej potencjalnej sesji czatu. To oznacza no, dużo większy nacisk na kompletność tematu, na logiczną strukturę.
Czyli dobra struktura strony, wiesz, nagłówki, H dwa, H trzy, listy, wypunktowania, to staje się jeszcze ważniejsze.
Bo to ułatwia tym modelom przetwarzanie, tworzenie podsumowań.
Dokładnie. Ułatwia analizę i wyciąganie wniosków.
A co z linkowaniem albo technicznym S E O? Struktura to jedno, a linkowanie, zarówno wewnętrzne, jak i zewnętrzne, może wspierać ten Linkifying Engine. Pomagać systemowi wskazać źródła. Poza tym sygnały behawioralne w trakcie czatu, co ktoś klika, jak reaguje na odpowiedzi, będą pewnie miały większy wpływ na to, co system pokaże dalej w tej samej sesji. No i techniczne S E O musi oczywiście zadbać, żeby treść była łatwo dostępna, zrozumiała dla modeli. A, i jeszcze optymalizacja obrazów, wideo. Skoro system może generować odpowiedzi multimodalne, to jakość i trafność materiałów wizualnych uzyskuje na znaczeniu.
Okej, Czyli podsumowując, y, mamy wyszukiwanie, które zaczyna pamiętać, rozumie kontekst całej rozmowy, generuje odpowiedzi używając do tego różnych, wyspecjalizowanych modeli, ocenia wiarygodność źródeł i myśli kategoriami całej podróży użytkownika, a nie pojedynczego strzału.
Tak, to jest fundamentalna zmiana perspektywy. Dla S E O to oznacza, że musimy tworzyć naprawdę głębokie, dobrze ustrukturyzowane zasoby. Takie, które zaspokajają kompleksowe potrzeby użytkowników w trakcie całej interakcji z wyszukiwarką. Liczy się całe doświadczenie, cała podróż, nie tylko ten jeden punkt styku z wynikiem.
No dobrze. Musimy też y, przemyśleć analitykę. Mierzenie sukcesu będzie musiało wyjść poza zwykłe śledzenie kliknięć. Trzeba będzie uwzględniać interakcje z tymi odpowiedziami generowanymi przez A I. Podsumowując, wchodzimy chyba w erę wyszukiwania, które coraz bardziej przypomina rozmowę. System pamięta kontekst, przewiduje potrzeby, dostarcza spersonalizowane odpowiedzi generowane przez A I. Dla S E O to jest sygnał, żeby myśleć szerzej. O całej ścieżce użytkownika, o jakości i strukturze treści pod kątem A I, no i o nowych metrykach sukcesu.
Tak, a patrząc jeszcze szerzej, to jest kolejny krok w kierunku y, czegoś, co nazywają towarzyszami generatywnymi. Takich asystentów A I, którzy nie tylko informują, ale aktywnie nas wspierają w zadaniach, ucząc się naszych potrzeb w trakcie interakcji.
I na koniec taka myśl, może trochę prowokacyjna. W świecie, gdzie A I tak dobrze nas rozumie i przewiduje nasze potrzeby na podstawie przeszłości, na podstawie kontekstu, jak zapewnić sobie dostęp do informacji, które wykraczają poza ten przewidywalny schemat? Jak dotrzeć do prawdziwie nowych odkryć i nieoczywistych perspektyw?